Cześć, witajcie. Wczoraj oprócz uaktualnienia wersji iPhone'a iOS pięć, a także systemu macOS X Lion do wersji dziesięć siedem dwa, pojawiło się uaktualnienie iPhoto, które jest oznaczone numerkiem dziewięć dwa. Nie różni się właściwie bardzo od swojego poprzednika, ale posiada bardzo fajną funkcję, czyli strumień zdjęć. Zaraz pokażę Wam, jak to działa. Otóż, aby w ogóle tego zacząć to używać i funkcja stała się aktywna, musimy w, w zakładce iCloud należy zaznaczyć, żeby strumień zdjęć był włączony, a następnie być połączonym do sieci Wi-Fi, Edge lub trzy G. Następnie wystarczy wejść do aparatu, zrobić zdjęcie. Po zrobieniu zdjęć przechodzimy do aplikacji zdjęcia i jak widzicie, tu jest nasza rolka z aparatu, a tutaj pojawia nam się kolejna zakładka. Jest ona zatytułowana Strumień zdjęć. Jak widzicie, jest tutaj już kilka zdjęć wykonanych wcześniej, e, kilka tapet, o, i właśnie nam się pojawiło nasze zdjęcie, które przed sekundą zrobiłem. W dosyć szybkim tempie one się tutaj pojawiają, ale właściwie nie o to tu chodzi, ponieważ teraz zobaczymy, co się stało na Macu. Jak widzicie, jest to iphoto. Po lewej stronie mamy właśnie nową zakładkę Strumień zdjęć. Wchodzimy w nią i widzimy wszystkie zdjęcia, które są w tym folderze na iPhone'ie, również tutaj. I właśnie przed sekundą wykonane zdjęcie. Oczywiście możemy je tutaj natychmiastowo edytować, przenieść do naszej, yy, utworzyć wydarzenie z tymi zdjęciami i tak dalej, i tak dalej. Yy, bardzo fajnie jest rozwiązane to, że cały ten system działa w drugą stronę, czyli na przykład jak chciałbym wgrać teraz tapety, mógłbym synchronizować iPhone'a z iTunes, ale także po prostu wziąć, no nie wiem, jakieś tapety typu to, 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 przeciągnąć do strumienia zdjęć, chwilę poczekać, to, to zajmie dosłownie chwilę. Jak widzimy, tapety pojawiają nam się naprawdę szybko, one są właściwie w dosyć dużej rozdzielczości, ponieważ są przystosowane na ekran iPhone'a cztery, więc myślę, że troszeczkę to waży, a pojawiają się bardzo szybko. Możemy je przeglądać, od razu także edytować. W sumie w wypadku tapet nie ma to większego znaczenia, a także przenieść, yy, zachować do naszej rolki z aparatu. To byłoby właściwie na tyle. Tak działa bardzo fajna funkcja, którą, która nazywa się Photo Stream.
Myślę, że jest to tak naprawdę jedna z najlepszych yy, stron w tym momencie iPhone'a, ponieważ na przykład kiedy jesteśmy na wakacjach, możemy po prostu zrobić zdjęcie, połączyć się do internetu i nagle według mnie najważniejszym zastosowaniem PhotoStreama jest to, że będąc na przykład na wakacjach możemy yy, szybko wykonać backup tak naprawdę tych zdjęć, które zrobiliśmy podczas wakacji i nie martwić się o utracone dane. Pamiętajcie tylko, że należy mieć konto iCloud, które zakładamy podczas instalacji systemu iOS pięć, a także być połączonym z Wi-Fi. To byłoby na tyle. Do zobaczenia.